Prezydent Sieradza Paweł Osiewała oraz przedstawicielki Fundacji Dzieciom Puzzle podpisali w czwartek w Urzędzie Miasta list intencyjny dotyczący współpracy na rzecz osób z niepełnosprawnościami.
Dziękuję serdecznie za to zaproszenie do współpracy i mam nadzieję, że to jest pierwszy krok do tego, abyśmy wspólnie nie tylko patrzyli na osoby niepełnosprawne, ale również aktywnie włączyli się w opiekę nad osobami niepełnosprawnymi.
Dzięki też współpracy z Urzędem Miasta i z Panem Prezydentem chcemy nasze działania skierować do mieszkańców i te działania byłyby odnośnie poszerzania wiedzy o niepełnosprawnościach, o autyzmie, a także aby pomóc osobom niepełnosprawnym zobaczyć, czego oni naprawdę potrzebują.
Prezydent Osiewała mówił również o planach inwestycyjnych, by dostosować budynek magistratu do potrzeb osób niepełnosprawnych.
Składamy wniosek o uzyskanie środków na to, aby w Urzędzie Miasta znalazły się specjalne fotele do transportu osób po naszych korytarzach i schodach, że chcemy wprowadzić elementy usprawniające osobom niedowidzącym czy niedosłyszącym komunikowanie się z urzędnikami. I tutaj mówimy o języku migowym, ale również i o komunikatach głosowych, które pojawią się w windzie i na stanowiskach w Urzędzie Miasta. Chcemy dostosować stronę internetową w większym stopniu do potrzeb osób niepełnosprawnych.
List intencyjny zakłada również powołanie rzecznika osób z niepełnosprawnościami.
Jest myśl i pomysł fundacji, aby zmobilizować nas, samorząd, do tego, aby powołać rzecznika osób niepełnosprawnych.
Tak jak pan prezydent powiedział, powołać rzecznika osób niepełnosprawnych, który będzie stał jakby na straży i reprezentował osoby z niepełnosprawnościami.
Kiedy zostanie powołany rzecznik i kto nim będzie, dowiemy się wkrótce.